Dzisiaj, będąc w ogrodzie, zauważyłem przecudowne baby cukinie wraz z kwiatami, więc stworzyliśmy z tego piękne danie, które spokojnie byście mogli podać w restauracji za godne pieniądze. Wbijajcie i patrzcie, co z tego powstało. Do kwiatów cukinii będziemy potrzebowali jakiejś treści. Sam kwiat cukinii ma wygląd, wygląda pięknie, wygląda fancy, natomiast nie ma smaku i my go nadamy dzięki fecie. Użyliśmy do farszu 150 g fety. Poza tym dodaliśmy jeszcze około 15 listków mięty i jedną gałązkę samych liści z oregano. To wszystko posiekaliśmy, wymieszaliśmy i mięta dodała nam orzeźwienia, a oregano dało nam smaku. Następnie doprawiliśmy to trochę miodem. Około 12 gram to taka jedna łyżeczka, aby dodać słodyczy i żeby podbić smak słoności i jeszcze bardziej fajnie się wymieszały smaki ziół. Potem lekko to zakwasiliśmy, czyli uzyskujemy już smak kwaśny, uzyskujemy smak słony i uzyskujemy smak słodki. Czyli już się nam dużo tutaj dzieje. Soku z limonki tak około z 1/4 limonki. Na sam koniec dodajemy jogurt, aby nam powstała fajna konsystencja, żeby łatwo nam było to nafaszerować, też żeby nie było za rzadkie, żeby nam to nie wypływało podczas smażenia. Do wykonania tempury będziemy potrzebowali jedynie mąkę, mąkę kukurydzianą i wodę. Nie ma nic prostszego, a jest mega przepyszne, w knajpach to jecie i każdy się tym zachwyca. Więc streszczając się, będziemy potrzebowali 150 gram wody, bardzo lodowatej, zimnej, razem z lodem najlepiej gdyby była. 40 gram mąki pszennej i 40 gram mąki kukurydzianej. Do tego do podbicia smaku oczywiście sól, nie mogło tego zabraknąć, więc 5 gram soli też tutaj ląduje. To wszystko mieszamy i wstawiamy do lodówki, niech to siedzi w chłodzie, niech to się fajnie tam nabiera tej bardzo zimnej temperatury, żeby było duża przepaść między zimnym a gorącym, wtedy nam się zrobi to mega, mega fajnie chrupiące. Nasze kwiaty z cukinii będziemy maczali w tempurze i smażyli na głębokim tłuszczu. Więc jeżeli smażymy coś na głębokim tłuszczu, nabiera oczywiście nam smaku takiego tłustego, ciężkiego troszeczkę. A kwiat cukinii jest czymś lekkim, przyjemnym, pięknym, takim rześkim. Więc aby uzyskać też to na talerzu i w smaku jedząc to, dodajemy gastriku. Gastrik jest to połączenie octu z cukrem. Do tego zaromatyzowaliśmy to goździkiem i łodygami z mięty i oregano. Ponieważ nam zostały, nie wyrzucamy, a dodają dodatkowego jeszcze smaku. To wszystko gotując i uzyskując konsystencję takiego lejącego sosu, idealnie nam się to obtoczy cukinia, baby, i do tego też możemy ładnie polać na danie i to wszystko nam odświeży. Faszerując kwiat cukinii, musimy zwrócić na parę rzeczy uwagę.
Farszu nie może być zbyt wiele, faszerujmy tylko maksymalnie do zakończenia błony. Jak macie kwiaty i rozciągniecie je tak, żeby zobaczyć środek, żeby móc tam nafaszerować, to pokażą wam się takie błony. I maksymalnie do tych błon, a najlepiej poniżej, żeby wam to nie wypływało. Jak maczacie, maczacie też lewo, prawo i obtaczcie tak po bokach miseczki, żeby ten nadmiar ciasta też zleciał z tego. I smażymy w temperaturze około 160 stopni przez 3-4 minuty. Jak sprawdzić tą temperaturę nie mając termometra? Najlepiej wziąć na łyżkę trochę tempury, dać kropelkę na rozgrzany olej. Jeżeli od razu zaczyna się smażyć, to znaczy, że jest idealna temperatura do smażenia. Następnie pestki dyni będziemy prażyli. Będzie to element dekoracyjny dania, jak i dodanie takiego smaku trochę orzechowego, bo będziemy mieli smak orzeźwiający, będziemy mieli smak troszkę cięższy z smażenia i będziemy mieli też dzięki temu smak orzechowy. Następnie limonkę. Limonkę zgrillowaliśmy po to, aby miała też piękny kształt, piękny kolor po grillowaniu, tak samo też po to, aby dodać jej słodkości trochę. Cukry zaczynają się karmelizować i już nie mamy tylko i wyłącznie kwaśnego smaku, czyli znowu też smak kwaśny. To samo, co uzyskaliśmy dodając gastriku. Na sam koniec czekam oczywiście na lajki i na suby, bez tego by się nie obyło. I jeszcze powiem Wam, że z miłą chęcią popatrzę na Wasze interpretacje na kwiat cukinii, jak Wy byście go przygotowali i jeżeli byście dali jeszcze mi przepis i bym to wykonał, to w ogóle bym się mega z tego cieszył, więc do zobaczenia, trzymajcie się, hej!